Dzień czternasty. Królowa Nieba w Królestwie Woli Bożej przybywa do świątyni, do swojego miejsca zamieszkania i staje się wzorem dla dusz poświęconych Panu. Dusza do Królowej Niebios, wzorca dusz. Niebieska Mamo, Twoja biedna córka odczuwa nieodpartą potrzebę przebywania z Tobą, podążania Twoimi śladami i obserwowania Twoich czynów, aby je skopiować, uczynić z nich wzór i zachować jako przewodnik w swoim życiu. Odczuwam ogromną potrzebę bycia kierowaną, bo sama z siebie nie potrafię uczynić niczego, ale ze swoją mamą, która mnie tak bardzo kocha, będę w stanie uczynić wszystko, nawet wolę Bożą. Lekcja Niebieskiej Królowej, wzorca dusz. Moja droga córko, moim gorącym pragnieniem jest uczynić Cię widzem moich czynów, tak abyś się nimi zachwyciła i naśladowała swoją mamę. Podaj mi więc Twoją dłoń i włóż ją w moją, a ja poczuję się szczęśliwsza, mając przy sobie moją córkę. Tak więc słuchaj mnie uważnie. Opuściłam dom w Nazarecie w towarzystwie moich świętych rodziców. Odchodząc z niego, chciałam rzucić ostatnie spojrzenie na ów domek, w którym się urodziłam, aby podziękować mojemu Stwórcy za to, że dał mi to miejsce moich narodzin i zawierzyć ten domek woli Bożej, tak aby moje dzieciństwo oraz wiele drogocennych wspomnień, obdarzona w pełni rozumem, rozumiałam wszystko, były chronione w woli Bożej i w niej złożone jako dowód mojej miłości wobec tego, który mnie stworzył. Córko moja, dziękowanie Panu i składanie naszych czynów na Jego ręce jako dowód naszej miłości to nowe kanały łask i łączności, które się otwierają pomiędzy Bogiem a duszą. To najwspanialszy hołd, jaki można oddać temu, który nas tak bardzo kocha. Ucz się więc ode mnie dziękować Panu za wszystko, co wobec Ciebie rozporządza. I we wszystkim, co czynisz, powtarzaj: dziękuję Ci, o Panie, składam wszystko w Twoje ręce.
Złożywszy wszystko w Bożym fiat, nosiłam go jako tryumf w swojej małej duszy, ponieważ rządził we mnie i nigdy mnie nie opuścił, nawet na jedną chwilę mojego życia. Och, co za cuda woli Bożej! Swoją zachowującą siłą utrzymywała ona porządek we wszystkich moich czynach, małych i wielkich, i sprawiała, że były we mnie jakby stale obecne jako jej i mój tryumf. Nigdy więc nie zapomniałam ani jednego mojego czynu. Przynosiło mi to tyle chwały i czci, że czułam się królową, ponieważ każdy mój czyn dokonany w woli Bożej był czymś więcej niż słońce. Byłam przyozdobiona światłem, szczęściem i radością, a wola Boża przynosiła mi swój raj. Córko moja, życie w woli Bożej powinno być pragnieniem, tęsknotą i niemal pasją każdego. Tak wiele jest piękna, jakie się nabywa, i dobra, jakie się odczuwa. Całkowitym przeciwieństwem tego jest wola ludzka. Posiada ona siłę, by rozgoryczyć biedne stworzenie, ciemięży je i tworzy noc. Stworzenie zaś chodzi po omacku, nieustannie kuleje w czynieniu dobra i często zapomina o tej odrobinie dobra, które uczyniło. Córko moja, odważnie i z oderwaniem od wszystkiego opuściłam dom ojcowski, ponieważ spoglądałam tylko na wolę Bożą, na której skupiałam moje serce, a to wystarczyło mi za wszystko. Ale w drodze do świątyni spoglądałam na całe stworzenie. Och, co za wspaniałości! Odczuwałam pulsowanie woli Bożej w słońcu, w wietrze, w gwiazdach i w niebie. Odczuwałam jej drgania pod swoimi stopami. A Boży fiat, który we mnie władał, rozkazał całemu stworzeniu, jak welon go okrywającemu, aby się ukłoniło i złożyło mi cześć jako królowej. Wszystkie istoty ukłoniły się, dając wyraz swojego poddania. Nawet maleńki kwiatek w polu nie oszczędzał się, żeby złożyć mi swój maleńki hołd. Wprowadzałam wszystko w stan świętowania i gdy z konieczności opuszczałam dane terytorium, całe stworzenie zaczynało dawać mi oznaki czci i byłam zmuszona wydawać rozkazy, aby pozostało na swoim miejscu zgodnie z porządkiem wprowadzonym przez naszego Stwórcę.
A teraz posłuchaj swojej mamy. Powiedz mi, czy czujesz w swoim sercu radość, pokój oraz oderwanie od wszystkiego i wszystkich? Czy masz odwagę zrobić wszystko dla wypełnienia woli Bożej, tak aby poczuć w sobie nieustanną radość? Córko moja, pokój, oderwanie i odwaga tworzą próżnię w duszy, w której wola Boża może zająć swoje miejsce. A ponieważ jest ona wolna od wszelkiej boleści, przynosi stworzeniu nieustanną radość. Odwagi zatem, moja córko, powiedz mi, że chcesz żyć wolą Bożą, a twoja mama pomyśli o wszystkim. Jutro będę na ciebie czekała, aby ci opowiedzieć, jak się sprawowałam w świątyni. Dusza. Moja mamo, twoje lekcje mnie zachwycają i zstępują nawet do mojego serca. Och, ty, która tak bardzo pragniesz, aby twoja córka żyła wolą Bożą, twoją mocą opróżnij mnie ze wszystkiego, dodaj mi koniecznej odwagi, abym mogła zadać śmierć swojej woli, a wtedy, pokładając ufność w Tobie, powiem Ci, pragnę żyć wolą Bożą. Ofiara. Dzisiaj, aby otoczyć mnie czcią, oddasz mi wszystkie swoje czyny jako dowód miłości do mnie, a ja złożę je w woli Bożej. Za każdym razem będziesz mówiła do mnie, kocham Cię, moja mamo. Modlitwa. Niebieska Mamo, opróżnij mnie ze wszystkiego i ukryj mnie w woli Bożej.